W tym przykładzie pokażemy, jak zastosować animację w PowerPoint trzysta sześćdziesiąt pięć, korzystając z kompletnego slajdu. Wcześniej nauczyliśmy się, jak ustawiać efekty animacji. Teraz zobaczymy, jak wyglądają one podczas faktycznej prezentacji. Wróćmy do slajdu, nad którym pracowaliśmy. Najpierw wybieramy elementy, które chcemy animować. Następnie stosujemy wybrany efekt, na przykład obrót. Po ustawieniu animacji uruchamiamy pokaz slajdów, aby zobaczyć, jak wszystko się prezentuje. Podczas prezentacji elementy pojawią się kolejno, zgodnie z ustawionym porządkiem i parametrami animacji. Pozwala to ocenić, jak odbiorcy zobaczą Twoją prezentację. Ten kompletny przykład pokazuje, jak wygląda efekt zastosowania animacji do różnych elementów slajdu. Ułatwia to zrozumienie, jak animacje mogą wzbogacić prezentację, dodając jej dynamiki i atrakcyjności wizualnej. W zależności od stylu prezentacji możesz dostosować efekty, aby wyglądały bardziej profesjonalnie lub delikatnie. Wzoruj się na tym podejściu, aby poprawić własne prezentacje. Dzięki dobrze zaplanowanej kolejności i efektom, Twoje slajdy będą bardziej dynamiczne i skuteczniejsze w przekazywaniu treści.